Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny raz jesteśmy na zaściankach, tutaj na takim zabagnionym terenie. Strumyk płynie i tutaj ma przyjechać koparka i oczyścić ten rów kanalizacyjny, ten taki strumień, bo zapchany jest różnymi chwastami. Musimy tę olszynę wyciąć tutaj tą blisko przy samym tym strumyku, tam dalej nie będziemy nic wycinać, tylko tyle, żeby maszyna mogła wjechać. Mamy dzisiaj z sobą, oczywiście jest ze mną Maciej.
Cześć.
Oczywista sprawa. Słuchajcie, i teraz tak, mamy dzisiaj do przetestowania przy okazji, skoro już to robimy robotę, żeby na pusto nie ciąć, nowy typ łańcucha. Fajny, żeśmy łańcuch znaleźli. Tak to wygląda. Łańcuszek jest półdłuto, ma takie, nie wiem, czy mi się uda przez to plastikowe pokazać, ząbki na bocznej ścianie i 25 na ograniczniku, tak jak to było w tym pierwszym Adejtosie.
To tutaj masz takie same.
Tutaj pokażę na pilarce, są te takie ząbki na bocznej ścianie. Pokaż, Maciej, tutaj. A tutaj właśnie, no. Te takie ząbeczki. Świetnie się on sprawuje, już żeśmy raz go testowali w osikach. No fenomenalnie. Maciej jeszcze później miał to pilarkę sam, bo mu dałem, bo mówi, że tą robotę. Ja nie miałem gdzie jej testować dalej, a chcemy, żeby jakoś większa opinia nie była, więc tydzień czasu sam ją użytkował. Maciej, ile ty żeś zbiorników wypalił na niej?
Chyba z 8?
8 zbiorników wypalony na niej i miał ten łańcuch i słuchajcie, ciął wierzby, takie też, tam jak się ta miejscowość nazywa? To piło, nie to piło, jak się nazywa?
Nie pamiętam już.
No, w każdym razie tam i też mówił, że w ogóle nie widać, żeby się tępił, fajnie pracuje ten łańcuszek, także no cóż, dzisiaj mamy kolejne dwie sztuki. Nie wiem, czy będziemy je rozpakować, bo są identyczne, tak w takim samym opakowaniu przyszedł ten pierwszy. Tutaj mamy już kolejne dwa zakupione, żeby sobie potestować, popatrzeć, ale okazuje się, że chyba będzie dobry. Postaram się Wam dać namiar do sklepu, gdzie to kupować. Obiecałem zresztą też, że warto to rozpropagować, bo tani, fajny łańcuszek dla wszystkich się przyda takie coś. Nie ma co się męczyć jakimiś niesprawdzonymi rzeczami. Więc cóż, ten trochę poprawimy, bo on już sporo pochodził, a Maciej już go zamierzał poprawić, więc lekko go naostrzymy. Jaką pilarkę dzisiaj mamy do pracy? No oczywiście tego chińskiego Lechmana. Bardzo nim się fajnie pracuje ostatnio. Maciej, ty masz więcej teraz doświadczenia w nim niż ja, bo ja mniej nim pracowałem. Weź coś powiedz o tej pilarce, jak ona się sprawuje.
Dobrze. Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Paliwo, olej i ogień.
Coś tam mówiłeś, że ten wujaszek chce tego samo kupić, tak?
No to tam powiedział właśnie, że jak robiłem, że mówię, fajnie odpala lekko.
A on takiej szuka, co lekko odpala, nie?
Tak, tak.
Właśnie to jest ten odpowiedni już pilnik, czy to jest ten większy, tak jak ostatnio żeśmy do 325.
Nie, to już odpowiedni. Tak.
Także słuchajcie, to nie jest łańcuch Adeitos, a może to jest Adeitos, ten pierwszy, który był, bo też jest sprowadzany z tego co widać z zagranicy, z Chin dokładnie, ale pod inną marką, pod innym szyldem, inna firma go rozprowadza. Fajny jest to łańcuszek. Można go kupić na stronie Shopee. Jest tam taki sklep, prowadzi go fajna osoba. Ostatnio z nim troszeczkę rozmawiałem na czacie, bo jest tam możliwość rozmawiania na czacie. To kupiłem u niego też i prowadnicę, kupiłem i łańcuch, ale akurat była taka sytuacja, że nie przyszło, ale nie pasowało, to znaczy tam brakowało w łańcuchu dwóch ogniw w innym całkowicie zestawie. To nie dotyczy tego łańcucha. Te, które przychodzą w tym opakowaniu, są zawsze dobre, zawsze odpowiednia długość, ale tam akurat była taka sytuacja, że musiałem zwrócić i mówię, nie martwi się pan, za to pochwalę ten łańcuch, bo naprawdę jest świetny i skorzysta pan, zarobi pan na tym. Także fajnie, że udało się go odnaleźć. Zresztą to nawet taka sugestia była od jednego z użytkowników, że gdzieś tam na portalu którymś on mówił, że na Allegro jest możliwość zakupienia takiego łańcucha. Cena jego to około 11,90 za łańcuch. O właśnie, <laughs> i cena 11,90. Tutaj Maciej do mnie powiedział, ty to nie opłaca się ostrzyć w ogóle w takim razie, bo u nas na przykład w Łapach to ostrzenie łańcucha kosztuje 10 zł. No to jak jeśli łańcuch naostrzyć 10 zł, to lepiej wziąć, wejść na internet i zakupić sobie cały nowy łańcuch. Nie Maciej?
No tak.
<laughs>
Bo jeszcze ostrzyć to też trzeba jechać.
No tak. To już drugą stroną lecisz?
Mhm.
Były takie piękne, ładne dni słoneczne, ale myśmy akurat nie mogli, byliśmy zajęci normalnym życiem codziennym i dzisiaj przyszło sobota i myślę, wylecimy, trochę podziałamy, a tutaj taka zimna się zrobiła, pochmurno, nawet przelotne opady były, także trochę smutna dzisiaj ta pogoda, ale no musimy te drzewka tutaj wyciąć, żeby mogła koparka przyjechać i oczyścić ten rów kanalizacyjny, ten strumień, nie wiem co to jest. Ty Maciej, to jest strumień, czy to jest jakaś kanalizacja? Co to jest?
Trudno powiedzieć.
A to zasila te zbiorniki wodne u...
Nie, nie.
Nie?
Myślę, że to jakieś tam melioracyjne, może jakieś. Albo jakieś tam samocieki, trudno powiedzieć.
Gotowe? No to co?
Trzeba by to zabrać.
To co, trochę potniemy, co?
No.
To cóż, pierwsza poleci ta... Nie, albo te. Te drugie jest to nad samą wodą chyba te pierwsze, co? Pierwsze to nad samą wodą. O, słoneczko wyszło. Trochę milej, fajniej. Słońce wychodzi, to od razu inne kolory się robią w aparacie, w telefonie. Wiesz co, Maciej, ja będę ci naginał je, żeby do wody nie wpadły.
Nie, to nie
Nie.
No dobra. To co? Nie przeszkadzać na drugą stronę? Co? Ciągniemy?
Czekaj! Nie tniesz na kawałki?
Przemiarkę zrobić.
Klocki jakieś?
Miareczkę.
Może z tego miarkę zrobić? Co?
Tak, po metrówkę skoczyć.
Dasz radę? Powoli. Oj, tam zablokowało się. Chyba gdzieś sęki wlazło w trawę. Kurde, pomogę ci, czekaj. No, idziemy. We dwóch to we dwóch.
To tę pometrówkę to podniemy.
Na jakie kawałki? Metr.
To chyba metrowe.
Równo?
Tak, bo potem na 4 pienieczki.
Metr 20 może. No zobaczymy. Dawaj tę metrówę. Ja będę trzymał miarkę, a ty będziesz ciął, dobra? Bierz. No i dobra. Czekaj z tej strony.
No taka to dzisiaj marna robota. Ale też trzeba zrobić, nie ma rady. Czekaj, wezmę tylko ten patyk.
Stopniemy od razu. Z tamtej strony.
Te 4 czy więcej? Dobrze, dobrze polecam.
Co, przerwa?
Trzeba gałęzie wysprzątać.
No i co, ten łańcuch się spisuje w miarę, nie rozciąga się. Nie ma za bardzo jak sprawdzić go, ale już żeśmy wtedy te osiki cieli, nie?
No, żeby jakoś twarde jakieś coś, no ale nie mamy nic twardego.
Tutaj to taka zabawa właściwie, no. No.
Chociaż jedną brzozę ciąłem twardą.
No.
Taką już zaschniętą.
Fest. No.
To nie było problemu.
Dobrze sypało?
Tak.
No cóż, warto się przekonać, warto zakupić 10 zł, nie, 11,90 to nie jest, to jest koszt ostrzenia łańcucha.
12 no.
Jak chcecie mieć fajne łańcuchy za niedrogie pieniądze, to zachęcam. Link podam w opisie filmu, żebyście sobie mogli odnaleźć szybko. To tyle. Pilarka ta chińska Black Edition Lechmana spisuje się bardzo dobrze. Bardzo zadowolony z niej jestem. No świetna piła. Najbardziej mnie w niej cieszy brak wibracji na ręce.
Tak, tak.
To jest niespotykane w piłach chińskich. Co więcej, Easy Start jest fenomenalny. To takich easy startów to niektóre profesjonalne firmy nie mają. No naprawdę, to tutaj chodzi wszystko jak w zegarku. Ulubiona kolejna piła chińska. Co jeszcze wiecie ma fajnego? Ma wyjątkowo dobrze wyprofilowany i gumowany, on jest gumowany trochę, tylko niedużo, tutaj u góry, ten właśnie uchwyt. W innych piłach są takie prostokątne i lekko zaokrąglone. Tu ten jest cały wyprofilowany, więc lekko się trzyma. Wibracje się nie przenoszą, gumki ma miększe w zawieszeniu, więc fenomenalna piła chińska za nieduże pieniądze. I to tyle. O, słońce przyszło, ładnie teraz świeci. I to tyle, słuchajcie. Tutaj tylko mam drobną robótkę, to sobie coś tam porobimy jeszcze. Pozdrawiamy serdecznie z Maciejem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.